Siema, z tej strony Elozit89, a to jest poradnik, jak zainstalować skórkę do Windowsa XP. Wchodzimy w moją przeglądarkę i wpisujemy Zune theme Windows XP. I tutaj mamy Zune Desktop Thema Microsoft. Klikamy na to. Tutaj już klikacie w zapisz plik. Ja już pobrałem, a tu na pulpicie. Instalujemy to. Klikamy Next, Next, Install. Instaluje nam się. Klikamy Finish i wyskoczy nam takie coś. Tutaj już macie ustawione i klikacie, aby OK. No i macie taki nowy styl. Tak on wygląda. Jakbyście chcieli powrócić do starego, to wystarczy kliknąć właściwości, wygląd i styl systemu Windows XP. Dziękuję za uwagę, proszę o subskrypcję i łapki w górę.